Kochani Quatroni, drodzy rodzice, są takie wydarzenia, które przeżyte wspólnie muszą się zakończyć przyjaźnią. Takie właśnie długotrwałe wydarzenie uniemożliwiło nam zorganizowanie spotkania świąteczno-noworocznego, a także turnusów zimowych. Choć jest mi bardzo przykro, że nie spotkam w tę zimę profesorów, mistrzów, ambasadorów, waszych rodziców, a także was, drodzy Quatroni, to nie martwię się, bo w końcu i tak się spotkamy. I wiem jedno, będzie wspaniale, bo zatęsknimy jeszcze bardziej, jeszcze bardziej docenimy wspólny czas. A teraz z okazji świąt Bożego Narodzenia razem z kadrą profesorską pragnę złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia. Życzymy przede wszystkim zdrowia. Jest ono bardzo cenne, więc dbajcie o siebie. Niech czas spędzony w rodzinnym gronie przyniesie Wam dużo ciepła i spokoju. Niech Wasze oczy odpoczną od wszelkich ekranów. Życzymy dobrego humoru, bez huśtawki nastrojów. Życzymy dużo śmiechu przy wigilijnym stole. Życzymy wielu niespodzianek i dobrych wiadomości. Życzymy prezentów trafionych jak z łuku, ripost ciętych jak miecz świetlny, a także żebyście potrafili dostrzegać magię wokół siebie każdego dnia. Życzymy spełnienia najskrytszych marzeń i dużo, dużo miłości i słodyczy. Niech nadchodzący rok 2021 będzie łaskawszy. Quatroni, życzymy Wam szybkiego i miłego powrotu do szkoły. Życzymy WF-u na sali gimnastycznej, życzymy spotkań ze znajomymi. Życzymy wielu tajemnic do odkrycia i gór do zdobycia. Życzymy umiejętności zatrzymywania czasu w radosnych chwilach. Niech otaczają Was tylko prawdziwi przyjaciele. Życzymy, żebyście odnaleźli magię i moc Quatronum w codziennym życiu. Życzymy szalonych pomysłów, odważnych decyzji. Życzymy, żebyście pozostali dobrymi ludźmi, a dobro na pewno do Was wróci. Drodzy rodzice, życzymy mniej stresów i więcej radości z bieżącej chwili. Życzymy inspirujących i bezpiecznych podróży, nadziei, która nie umiera nigdy, siły, aby szybko rozwiązywać problemy dnia codziennego. I dumy i pociechy z waszych dzieci, a macie z kogo być dumni, my to wiemy.
Wszystkiego co najlepsze. Rodzice, Quatroni, niech moc będzie z wami. Niebawem się spotkamy. Kiedy? Oczywiście w swoim czasie.
A nadzieja znów wstąpi w nas. Nieobecnych pojawią się cienie. Spędź z rodziną spokojny czas. W zdrowiu, w szczęściu Boże Narodzenie. Niech nie gaśnie świąteczny gwar, choć nie będzie zimowych turnusów. Pomyśl o nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu. Choć zły los nie oszczędza nam dzisiaj trosk, wierzmy, że uda się wszystko, choć w swoim czasie.